Siema, z tej strony Mroowa, witam was w już trzecim odcinku z Guild Warsa. Tym razem jesteśmy na, właściwie w miejscu przeznaczonym dla P V P. Jak widzicie, to jest taka dosyć mała krainka, bo cała jakby to jest jej wielkość, ale spokojnie, tutaj mamy jej jakby rozwinięcie i to jest World versus World i tutaj walczy się właśnie pom-, pomiędzy dwoma serwerami. Takich map jest chyba trzy, bo czwarta się... Wow, a co to jest? Tego nawet nie wiem, co to jest, także nie będę wam mówił, bo muszę się sam dowiedzieć szczerze. Pierwszy raz to na oczy widzę. <clears throat> Chyba coś dodali, ale no dobra. Yy, to każda mapa z tych trzech jest taka sama, tylko należy do innego jakby serwera. Zaraz wam to pokażę na... Yy, gdzie to jest? O, tutaj, World versus World. No i teraz ostro ciśniemy jakieś dwa inne serwery w dupsko, bo widzicie, jesteśmy niebiescy, to jest jakby nasze przejęte tereny, to jest tam zielonego serwera, a to czerwonego. Jest coś takiego jak rotacja serwerów, te serwery się zmieniają co jakiś czas, ale no dobra, nieważne. E, może wam trochę pokażę, bo tak jak powiedziałem, tutaj mamy od razu osiemdziesiąty poziom. To, co teraz, e, widzicie u mnie na dole, jak widzicie, to nie jest pasek w ogóle expa, to jest pasek rank pointsów. I mam tutaj siódmy jakby poziom. Moja postać też, jak widzicie, wygląda totalnie inaczej. Jedyne, jak to jest zbieg okoliczności, mam takiego samego chesta, e, jak w P V E, ale no uwierzcie mi na słowo, tutaj wszystko można zmienić, zaraz wam zresztą pokażę. Tutaj mamy tak jakby bank swoich odblokowanych skinów, na przykład, nie wiem, mógłbym to założyć, znaczy tak, e, albo nie wiem, co tu jeszcze zdobyłem, chestów mam mało, ogólnie tych P V E na przykład coś takiego. Ogólnie w P V P zacząłem się bawić od niedawna, także zbyt dużo tego nie odblokowałem, jak widzicie miałem trochę większe szczęście do innych przedmiotów, no ale tutaj, o, mam jakieś duperele, no ale też nieważne. Chciałem wam to właśnie pokazać, że coś takiego jest, jakby właśnie na P V P bardziej niż o jakieś nowe zbroje i tak dalej walczyć, bo tego właśnie nie ma w ogóle, bo o, tutaj jest sprzedawca na przykład właśnie,
Our deeds are reflected in the dream.
o, on sprzedaje, tak jak widzicie, wszystkie takie same jakby zestawy. Oczywiście na przykład heavy, nie wiem, chwila, co tu jest. O, nie, dobra, nieważne. Jakiś heavy boots raczej będzie mocniejsze od light. Tak, sto trzydzieści trzy armora, sto osiemdziesiąt dwa. No oczywiście, ale to dlatego, że to jest klasa ciężka, ona ma pewnie troszeczkę zabrany damage i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy tak samo bronię. Wszystko jest dostępne od jakby wejścia do tej krainy, jak normalnie jaki mam poziom. Będzie tu napisane, nie no, teraz mam osiemdziesiąty według tego, ale no widzieliście, wczoraj miałem jeszcze tam dwudziesty ósmy bodajże, albo dwudziesty dziewiąty, także coś takiego mam w świecie P V E, w P V P no mam osiem zero, także to jest bardzo fajny moim zdaniem motyw.
I też, że nie porzucili tego tak, że po prostu, nie wiem, masz osiem zero i, i penis i nic nie możesz kontynuować, bo tak, bo już wszystko już masz, tylko faktycznie da się coś porobić w tym P V P, poodblokowywać skiny, nie wiem, wbijać jakieś poziomy tutaj specjalne. Chociaż naszego E Q, tak jak mówiłem, to nie zmieni. Tutaj właśnie mamy P V P Mystery Kufer. Ja to lubię kupować, bo tutaj właśnie otrzymujemy różne skiny do, e, do naszej no, postaci. Polecę jeszcze tutaj. Co ja coś kliknąłem dziwnego, nie wiem. Eee, ho, ho. Skille, tak jak widzicie, mamy takie same, o, znaczy no właśnie niektóre, tak jak pamiętacie, tutaj było ich dużo więcej. A niektóre są skille właśnie zabrane z P V P, bo na przykład byłyby zbyt potężne. No to jest całkiem logiczne. Tutaj na przykład mamy gościa, który sprzedaje na pierwszy Glory Points, e, na Glory Rank, przepraszam, e, i skiny, tutaj na dziesiąty. Im wyżej, tym większy, tam będzie dwudziesty, tam będzie bodajże trzydziesty, gdzieś tam, hen daleko, jest coś koło czterdziestego, pięćdziesiątego, siedemdziesiątego i tak dalej, i tak dalej. Także na pewno nie będziecie się nudzić. No ale dobra, może wam jeszcze pokażę, co by to... A, dobra, też nie wspomniałem, jakby mamy, rozda-, mamy możliwość o, cofnięcia wszystkich traitsów na P V P, są to oddzielne traitsy. Tak samo tutaj te skille, ułożenie ich też mamy oddzielne, bronie mam inne totalnie. Eee, nie wiem, wszystkie te skille od wejścia są odblokowane, za wyjątkiem tym jednym nowym skillem, z którym nie wiem jak jest. Muszę go odblokować, zobaczyć i wtedy może wam powiem. Jeżeli oczywiście nie zapomnę. No ale dobra. Idziemy sobie do tego typka
Good hunting.
i zapisujemy się na arenę. Mm, tak, ja chcę tylko wejść. Dobra, i on będzie nam szukał gry. Ja jeszcze może, ja zrobię cięcie oczywiście zaraz, tylko chcę jeszcze wam pokazać drugą możliwość zapisania się jakby na to P V P. E, tam jakby mamy właśnie takie czekanie i, i nie wiem, i to się nazywa turnament, można się zapisać z dowolnego miejsca na świecie, a tutaj to są tak jakby serwery. Mogę wbić do każdego jakiego chcę, mam tutaj filtr. One nie są takie, że no nie wiem, że tam normalnie dostajemy te rank points i w ogóle, e, też no szybciej się tam dostajemy, ale nie wiem, jakoś bardziej lub, polubiłem, jak zobaczyłem, że w ogóle się da, e, to bawię się w tamte. Mm, no dobra, no to tak. To ja robię tutaj cięcie i wrócę do was, jak już nam znajdzie grę, także do zobaczenia. Okej, i oto jesteśmy już na P V P. Dobra, więc, e, w tym trybie chodzi o to, aby utrzymać, e, swojego trebuczeta, czyli no nie wiem, wyrzutnie czy coś przy życiu. E, jeżeli nam się oczywiście rozwali, to możemy to naprawić. Z bazy przeciwnika musimy przytargać do siebie, e, znaczy do tego właśnie, do tej wyrzutni zestaw naprawczy. Osoba, która to niesie, nie może atakować, reszta musi ją osłaniać. Mniej więcej tak to wygląda. Oprócz tego trzeba przejmować jeszcze trzy punkty.
Tutaj je pokazywałem po kolei, jak widzieliście. No okej, a tymczasem muszę się wdać w jakiś wir walki, bo trochę tak się odupiałem. No jej. A tu nie będzie zbyt dobrze. Z tego co widzę. Chociaż dobra. Okej. Taka pierwsza, nie wiem, co teraz pewnie robię, się dziwicie. Yy, żeby kogoś zabić, nie wystarczy po prostu włożyć w niego pięćset tysięcy damage'a i on nie, on nie od tego nie umrze. Potrzeba jeszcze do niego podbiec i wcisnąć F i poczekać chwileczkę. To jest jakby dobicie. Mm, to jest dosyć fajny moim zdaniem zabieg. Właściwie nie wiem dlaczego, ale dosłownie od pierwszej sekundy, kiedy go e, zobaczyłem, bezzasadnie go pokochałem i po prostu brakuje mi to w innych grach, jeżeli tego nie ma.
Your trebuchet's been destroyed. Clock tower captured.
Nie wiem właściwie dlaczego, bo nie wiem, po prostu mi się to podoba. Oczywiście podczas tego jak leżymy, możemy też gościa sklepać, także nie jest tak, że jeżeli kogoś przewrócimy, to już nie ma szans na wstanie.
Mansion captured.
A jeżeli on na przykład kogoś zabije, to wstaje normalnie jakby nigdy nic. Także dobrze jest trzymać się w grupie, bo jeżeli grupa kogoś zabije, a my będziemy na tym, nawet przy tym asystować, to od razu możemy wstać i rozdupić resztę. Także to jest bardzo pomocne i trzeba o tym pamiętać. O, gość chyba przeżył, a nie, jednak nie. Te finishery właśnie, ten jakby, czyli wygląd tych wykończeń można też edytować, zdobywając różne tam punkty i tak dalej.
An enemy trebuchet was destroyed.
Także to jak najbardziej możemy rozwijać swoją postać. Okej. O, i gość od razu na przykład umiera. I na, tak naprawdę na P V P dobre są postaci, które mają jakiś escape mechanizm podczas tego jak leżą. Tak, aby nie dało się ich dobić. To jest bardzo pomocne. Ja mam na przykład na Necro Feara, coś średnio skuteczne, ale zawsze coś. Na przykład do, bardzo dobry escape mechanizm ma Thief, bo ma taki jakby teleport i to strasznie może napsuć krwi, bo po prostu czekamy do momentu, kiedy przeciwnik już nas praktycznie zabija i teleportujemy się w jakieś miejsce obok, aby zajęło mu to dwa razy tyle czasu. Naprawdę upierdliwa i denerwująca rzecz. A to, co najbardziej upierdliwe, to jest najlepsze na P V P. Dobra, jak widzicie, ja teraz zmieniłem broń.
Your team found a repair kit.
Teraz polegam na bardzo szybkich jakby atakach.
Use it to repair your trebuchet.
O, i gościu sobie... O Boże, czy elementalista? Tak, elementalista może zamienić się w parę, dzięki czemu nie da się go dobić. O. No i tak wygląda mój execute. A, teraz mam jakiś limitowany. W ogóle nie wiem, za co go dostałem, ale wygląda, przyznacie, fajnie.
Your trebuchet's been repaired.
Jakiś wielki dildo spada z nieba i zabija przeciwnika. Nie to, żebym lubił jakiegoś nadniemnie dilda, nie wiem.
Enemy captured the clock tower.
Dobra, nieważne, bo się pogrążam.
Windmill captured.
Eee... Dobra, lecę na środek, bo tam widzę, że oni mają problem. Jak coś, to yy, mam właśnie Lich Forma na elitce. Zamieniamy to w takiego wyjebanego lisza, który może przyzywać na, na, napieprza niezły damage, o, ogólnie tyle. Ogólnie biegam właśnie ze staffem i nożem i Warhornem, czyli rogiem, ponieważ no Warhorn jest bardzo śmiesznym narzędziem, bo nie dość, że ma dosyć dobry crowd control, bo ma stuna i oprócz tego dosyć szybko biegam.
Clock tower captured.
To na, no, no i tyle właściwie, bo on daje tylko dwa skille. O, naszego, właśnie naszą maszynkę rozlupili. Trzeba iść do ich, do nich i podwalić Repair Kit. Gdzie ja w ogóle jestem? Zgubiłem się. A, tutaj, dobra. Wo, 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 co tu się dzieje? Chłopie, co ty walczysz? Pomogę ci. Także wiecie, tak jak mówiłem, każda postać jest zbalansowana. Przez co walki jeden na jeden są niemiłosiernym pokazaniem skilla i tego, jak ogarniamy daną postać, więc najlepiej walczyć w kilka osób. Najlepiej z przewagą liczebną oczywiście. Także jak tylko się da, to trzeba podbiec do swojego sojusznika i po prostu pomagać mu ze wszystkich sił. Także P V P jest jak najbardziej na teamplay. A, i właśnie zapomniałem, tutaj mamy akurat taki tryb, to jest taka mapa. Każda mapa ma inny tryb. Także, o, na przykład właśnie laska teraz biegnie z e, Repair Kitem i dobrze by było, żebym ją osłaniał.
Your team found a repair kit. Use it to repair your trebuchet.
Niestety, no, biegniemy we dwójkę, także to może być trochę zły pomysł. Ale no nic. Jezus Maria, jak ona zapieprza. Zawyje wróg. Teraz będę biegł jak pojebany. Oprócz tego właśnie te, nie wiem, motylki, no właściwie to jest jakiś
Your trebuchet's been repaired.
bardziej owady. Yy, dzięki nim, o, mogę tego użyć? Nie. Inny charakter to kontroluje. A to nawet nie wiedziałem, że da się da z tego strzelać. Ło, ło, ło. Jak jebło! Co to rozwali?
Enemy captured the windmill.
Nie wiem. Ale też tak mi się zdaje, że to jest bezpośrednio związane z celem tej mapy. Nie wiem, ja zawsze się tutaj biję o punkty i próbuję jakoś grać w zespole. Szczerze mówiąc, pierwszy raz zobaczyłem, żeby ktoś zaczął z tego strzelać. Nie wiem, jakoś nigdy mi to nie wpadło do głowy. Także widzicie, no w P V P za dużo, to jest najlepszy dowód na to, że w P V P za dużo nie gram.
The enemy has their repair kit.
Ale to nie oznacza, że jest słabe, wręcz przeciwnie, jest po prostu niesamowite. Ojojoj. O, tu się ktoś bije.
Enemy captured the mansion.
O, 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 o. Dobra. No, gościu już tam się poddaje, ale spróbuję go jeszcze dobić, bo...
Enemy trebuchet
Dobra, zamienia się w formę tą O P, że tak powiem. Trochę mu w dupie. O, cześć gościu. Co tam u ciebie? No, gościu mi zostawił w ogóle go do dobicia, co, co, co? To się nie zdarza często.
Help me, please.
Dobra, siemasz gościu. Tyle by cię było. O, już mi się skończył ten wielki dildo spadający z nieba, teraz mam jakiś dziwny... Właśnie stary swój... O, stój w miejscu gościu. Aż jeszcze zawiję wróg. O. Dobra, to ja będę od niego utrzymał dystans, bo jednak...
Clock tower cap.
Nie jest dobrze trzymać się przy przeciwniku, jak zawsze można stać od niego z tyłu. No chyba że oczywiście go dobijamy, no to inaczej się nie da niż z bliska. Dobra. Okej. Gdzie by teraz pobiec? Może tam. O, doskoczę. No i chuj. Jakby, jak widzicie, rzadko używam tych swoich umiejętności. Jak coś, to Q moje nas-, nastawia po prostu miliard różnych kondycji. Także jest jak najbardziej na plus. Moja, e, mój mouse pięć robi to. Dobra, może poasekuruję, bo oni mnie często asekurują, jak dobijam. Się może troszkę odwdzięczę. Dobra, gościu. O, tutaj ktoś mnie próbuje bić. Dobra. Teraz się zamienię w tą O P formę. Ona ma bardzo dużo ataków A O E. Niestety ma też ogromne cooldowny. No ale tutaj widzę, nie, na, nawet nieźle cisnął. O Jezus. Dobra, będzie potrzebna elitka, także... Wow, co się stało na chwilę? Dobra, odpalam. No i to jest właśnie moja forma Lisza. Wszystkie skille są od jedynki zmienione, także jest naprawdę sympatycznie.
Your trebuchet's been destroyed.
No i penis, tyle. Dobra, wyjdę z tego, bo to nie ma w ogóle po co. <laughs> Ale gościu ma zarąbiste dobicie. Świetne. Pierwszy raz widzę. I zresztą jakieś świąteczne. Okej, dobra. Przejęliśmy punkt zarąbiście. Okej, tu mamy jakiegoś typka.
It's my own fault for making them so disposable.
Psztyk, psztyk, psztyk. Dobra. No naprawdę dosyć dobry zasięg, więc mogę tak jak widzicie stać sobie z tyłu i pomagać swoim. No niestety często wtedy nasza drużyna nas nie docenia, bo myślę, że się opierdalamy. Ale no, trudno. O, gościu mnie zauważył. Dobra. Nie ma po co tracić H P, jak mogę odpalić tą formę, szczególnie, że mi się dosyć dużo jej zgromadziło. Teleport! Pu! Siemasz, gościu. Dobra. Okej. Masz kulkę analną w dupę. O! Uciekł. Chyba zdążę go dobić, zanim ktoś go zdąży... O, wskrzesić. Dobra, udało się właśnie. To mój główny cel teraz. Dobra, gościu może dobije. A w tym czasie spróbuję go poosłaniać. Dobra, widzę, że przestraszyła go, bo to nekro w takim razie. Dobra, udało mi się. Zmienię szybko formę, bo mało H P miałem. A dobra, nic mnie nie bije. Już gdzieś spierdolili. Okej. Pobiegnę tam, chociaż nie, tam już sobie radzą. W takim razie może na środek, bo widzę, że tu jest jakiś przeciwnik. Ano jest. Dobra, biorę róg w łapę, albo, o Jezu, dobra, misklik, ale nie, nie był ten misklik taki tragiczny, bo nawet się przyda. Okej.
Dobra, gościu już leży, trzeba go dobić. Warrior gówno zrobi. No i cześć. No, dostałem... O Jezus Maria, kurwa, co się stało w ogóle? Co to było? A, to jest ten właśnie wspomniana artyleria. Okej. Czyli już wiem, co kiedyś mi jebło, bo kiedyś dosłownie stałem w miejscu i dostawałem taki ostrzał na ryj. O, to też ma zasięg, niezły zasięg ma. No gościu ciebie niestety nie wskrzeszę. Nie ma na takiej opcji nawet. Chyba że stąd mogę? Nie no gościu, nie wskrzeszajcie go, bo wszyscy zginiemy, fuj. Już dobra. Aż to tak jak, bo teraz wam pokażę moc uniku. Widzicie, ni chuja mi to nie zrobiło. Sorry za jakieś spadki F P S-ów, ale widocznie ta kula strasznie zabiera. Strasznie wym-, jest wymagająca, może tak. Dobra, biegnę tam do niebieskich. Spróbujemy rozwalić ten trebuszet. Z całych moich sił, bo teraz to jest główne zagrożenie. Odpalę do, do tego mojego leash forma i pewnie zaraz zginę, ale myślę, że to i tak będzie opłacalne. Siemasz, gościu. Jeszcze mnie nie zauważył, także skorzystam z tego. O, no i koniec P V P. Dostaliśmy nagrodę. Można zobaczyć, którym się było. Tutaj nasz score jest drużynowy. No a dobra. To ja zaraz do was wrócę, jak już stąd wyjdziemy, bo co jakiś czas wyłącza mi grę, także pozdro. Także zaraz wracam. Okej, witajcie już znowu z powrotem w tej lokacji. Już jestem po... Okej, co dostaliśmy? Jakiś tam, że wygraliśmy jakąś skrzyneczkę, dziesięć gigantycznych paczek, e, świątecznych, dwieście glory pointsów, tutaj nam widzicie, skoczył. Osiągnąłeś rangę ósmą. Wow. Nie no, fajnie. Okej, dobra. Teraz wam pokażę mniej więcej. Właśnie kupię sobie tam ile paczek mogę z tego wyglądu. Co ten typ tak wolno idzie? Pojebał go, dobra, nieważne. Eee...
Nothing can bring me down.
Znaczy nie wiem, ja też tak mogę iść, żeby nie było. Chwila, który to przycisk? Ten? Nie. Chwila. O, nie widzę swojej klawiatury. O, ten. O, tak. Majestatycznie popierdalam do itemów. Okej, dawaj mnie pan to. Tak. Chcę. O, więcej mogę? To chcę więcej. Jeszcze jedno będę mógł. Tak. Dobra, zarąbiście. I teraz tak. Mam tą sobie skrzyneczkę, zaraz ją zlokalizuję. Tu jest. I tak, jeżeli ją otworzę, to jak widzicie, dostaję randomowe itemy jak najbardziej. Nie mogę tym sterować, co dostanę.
I could outrun a centaur.
O ja pierdolę, co to jest? Nie. Jakaś dzida. No, dzida jest nawet fajna, niestety. A nie, pod wodą używam spearów, no to zawsze coś, ale nie, nie, dziękuję. Mogę to odłożyć do tego specjalnego save'u właśnie. Jeżeli coś już mamy, to nam się nie odkłada, ale za to możemy to rozwalić i rozłożyć właśnie za tą, za, te, za pomocą rozwalacza takich itemów specjalnym, e, na, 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 na różne potrzebne itemy do craftingu. O, wypadł barwnik mi. Wow, tego się nawet nie spodziewałem. O, jakiś limitowany finisher. Dobra, użyję sobie. Okej. Fajnie. Eee, back, rare item. Jak on wygląda? A, takie coś na plecy. Nie no, wygląda jakbym po prostu... Nie, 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 to nie dla mnie. Nie podoba mi się. No ale zawsze fajnie, że coś takiego jest. Może, nie wiem, jakbym miał jakiegoś czara albo coś, to okej. To wtedy mogłoby mi się podobać. Tutaj nie za bardzo. No dobra, co jest dalej? Eee, jest więcej paczków tutaj.
Sweet, sweet loot.
Tak, nawet naszej postaci się spodobało. Wow. No to to mi zbytnio, nie wiem, nie widzę tu zmiany zbytniej na twarzy. Może oczy, ale z takiej odległości trochę trudno zobaczyć, a nie mogę tego przybliżyć niestety. Mhm. To jakieś buty. Mm, co to kurwa jest? Nie. Coś jeszcze? Nie wiem. No nic, tutaj nic ciekawego nie było. I ostatnie. Następne jakieś dziwne buty. Pewnie tak, znowu te kalosze, no zajebiście. Widzicie, mój fart jest niesamowity po prostu. O, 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 jakieś rękawiczki. Eee, a, to są moje rękawiczki w ogóle z P V E. Nieważne. No dobra. A, tu te kalosze. Dobra, to czyli to już wszystko, co dostałem, tak? No to trochę chujnia z grzybnią, ale no trudno. Nie można mieć wszystkiego. No dobra, więc tak. Jeszcze wam może pokażę jaki barwnik. Jakiś, nie wiem, różowo-fioletowy penis, nie wiem, pomidor. Dobra, użyję sobie. Okej, i coś jeszcze chciałem wam pokazać. A, że... Bo zapomniałem o tym wczoraj powiedzieć, ale nasza postać, można ją przemalować. Także te barwniki się nie kończą, tak jak widzicie, można sobie coś takiego odjebać. O ja pierdolę, to jest złe. Nie no, ale możemy to oczywiście wrócić. Możemy, nie wiem, na czarno murzyna sobie zrobić, albo no cokolwiek, no naprawdę. I tych barwników możemy kupować na... O chuj, co ja zrobiłem. Well fuck, dobra, zaraz to naprawię. Yy... A to możemy sobie kupować na trading poście, czyli takim auction house'ie. O, wpisujemy barwnik pod względem na przykład ceny i mamy. Nie wiem, to jest teraz najdroższy barwnik, jaki jest. Ja bym chciał bardziej zobaczyć to na P V P secie. No jest ciekawy, przyznam. Dobra, ale to by było na tyle na ten odcinek, także dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że zo-, zobaczymy się w następnym i cześć.